Moi drodzy, ekipa x-kom wita Was z Shenzhen, prosto spod fabryki M S I, gdzie wszystko się zaczyna. Jeszcze niespełna ponad czterdzieści lat temu to miasto liczyło raptem trzydzieści tysięcy mieszkańców. Aktualnie jest to już ponad trzynaście milionów. Chińska Dolina Krzemowa, tak to miejsce jest określane. Dzisiaj pokażemy Wam, jak powstają płyty główne od gołego laminatu po piękny, spakowany, gotowy do wysyłki produkt. Dzień dobry. Witamy w fabryce M S I. My już czujemy pieniądze. Znaczy wy czujecie pieniądze? Nasza wycieczka rozpoczęła się w tym miejscu od konferencji, na której poznaliśmy nadchodzące nowości z katalogu M S I, dotyczące się płyt głównych zarówno pod sokety Intela, jak i A M D. A w chwili obecnej w showroomie możemy obejrzeć wszystkie najnowsze technologie, począwszy właśnie od płyt głównych, przez biosy tych płyt i gotowe setupy, gdzie mamy zmontowane, pięknie błyszczące i wspaniale prezentujące się komputery bazujące na podzespołach od M S I. Jedną z nowości, która nadchodzi, to przede wszystkim ulepszony BIOS, który można kustomizować, który wygląda dużo bardziej przejrzyście niż wcześniej i powinien móc pozwolić użytkownikom, mm, którzy nawet się nie znają za bardzo na sprzęcie, aby sobie wszystko poustawiać. Z kolei jeśli chodzi o hardware, tutaj zmiany tyczą się głównie przebudowy płyt i usprawnień różnych kwestii z nimi związanych. Między innymi swoje położenie zmieniły wtyczki E P S, które nie są już po lewej stronie tam wciśnięte z radiatorami, tylko aktualnie znajdują się po prawej stronie, prosto, praktycznie symetrycznie nad bankami pamięci RAM. Pytanie, z czego wynika to usadowienie, tutaj inżynierów doszli do wniosku, że w tym miejscu po prostu będzie to sprawdzało się lepiej, cokolwiek to oznacza. Same płyty główne, tutaj diabeł tkwi w szczegółach, bo zmieniła się budowa, a właściwie kształt zaślepki dociskającej procesor do soketu, ale również sam sposób mocowania procesora do gniazda uległ zmianie, gdyż nowe procki Intela, te nadchodzące na nowe L G A, będą miały inaczej ułożony hotspot. Będzie on w nieco wyższej części procesora niż ten spod L G A tysiąc siedemset. W związku z powyższym inżynierowie musieli usprawnić proces docisku, stopy chłodzeń wodnych do procesorów oraz samych procesorów do soketu. M S I twierdzi, że tutaj poprawa może nawet sięgać około dwóch stopni przy korzystaniu z ich dedykowanych systemów montażowych. M S I skupiło się, aby nam ułatwić życie, więc jednym palcem, jedną ręką możemy wiele nowych tutaj rzeczy zrobić z tymi płytami głównymi, między innymi je zainstalować lub zainstalować na nich pomniejszy sprzęt, jak na przykład dyski, rzekomo jednym paluszkiem. Tak się chwali M S I, bez śrubek, bez żadnych udziwnień. Magnetyczny montaż i montaż za pomocą jakiegoś feature'a takiego z Jakimś bolcem dziwnym, zaraz wam to pokażę. A, i w końcu też M S I przygotowało ułatwienie, guziczek z blokadką zwalniający nam kartę graficzną ze slotu. Karty graficzne ważą coraz więcej, niestety, więc M S I też chwali się, że nowe sloty są bardziej wytrzymałe o sto dwadzieścia jeden procent, jeżeli chodzi o udźwig. A, i coś, czego konkurencja nie ma, panie operatorzu, możesz pan pokazać. Tu się nam pokazuje kłódeczka taka malutka. Sobie klikniemy. O, się pokazuje, że jest blokadka i nie ma blokadki. M S I twierdzi, że można jedną ręką zdemontować w tym momencie te tutaj oto radiatorki. No i faktycznie można to zrobić. Wymaga to nieco wprawy. Musiałem to zrobić trzy razy, ale za trzecim się udało. Jeżeli chodzi o montaż, o, faktycznie to działa. I nawet się trzyma. Więc naprawdę nowe feature'y są bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Przynieśli nam tutaj zatrzaski, y, z dołu na górę, a właściwie z góry na dół. Więc w tym momencie będziemy sobie odblokowywać RAM tutaj, co będzie powodowało, że nam kości będą wypadać. Bo wcześniej było tak, że jak blokowaliście u góry, to kość się blokowała na dole, zostawała. A teraz jak odblokujecie tutaj na dole, to będzie prawdopodobnie wypadała. A i najważniejsza zmiana, najfajniejsza, jeżeli chodzi o perspektywę osób, które rzadko montują pecety, to stworzenie jednej wtyczki, tej do front panelu, która zawiera zarazem też podłączenie do portów U S B i dla systemu podświetlenia, co ma być bardzo fajnym featurem, bo zamiast podłączać teraz trzy wtyczki, macie jedną wtyczkę i będzie to znacznie ułatwiało montaż P C dla osób, które w szczególności nie lubią podłączać tych wszystkich kabelków tam pojedynczo. Zobaczymy. Moi drodzy, pytacie, ile potrzeba certyfikatów, żeby pracować w fabryce M S I? Wszystkich. Złote, a skromne. Trwa w tym momencie oprowadzanie po fabryce. Oglądamy sobie w tym momencie sekcję, gdzie są różne maszyny do testowania elektroniki, między innymi jakości połączeń lutowniczych i też innych parametrów, e, sprzętu, które generalnie ciężko w tym momencie zrozumieć, ponieważ nasz oprowadzający ma bardzo specyficzny akcent. To mogła być twoja płyta główna. A teraz będziemy wiedzieć, że jakby spadła, to się nic jej nie stanie.
Vibration balance during installation.
Ja wziąłem X L, ale to nie wy-, to nie wygląda mi na X L. Nie świeci się czerwone. Łęcina, mówiłem, my nie robimy w elektryce. Do interesów to trzeba mieć łeb. Co to za sztuka skręcić dwa kabelki? Bogdan.
Ale tam są trzy fazy.
No to trzy kabelki. Jeżeli kiedykolwiek się zastanawialiście, jak wyglądają diody S M D, zanim zostaną zamontowane na waszych płytach głównych i innych obwodach, to wyglądają dokładnie tak. Są w takich oto rolkach nawinięte na taką specjalną taśmę i dzięki tej taśmie potem są odcinane i umieszczane na konkretnym komponencie. A teraz piszczą, ale nie wiem czemu. Chyba temu, że ktoś czegoś dotknął. Patrzcie, jaki to jest kunszt inżynierii, nie? Macie takie zwykłe skanery ręczne, którymi normalnie tam skanuje się produkty w sklepach.
Po czym trytytki, opaska zaciskowa i nagle macie skaner automatyczny, który działa komputerowo przez naciśnięcie guzika. Proszę bardzo, jaka sztuka. Skaner mu skanuje, paczka jest przejmowana na rolkę, potem sobie jedzie do miejsca centralnego i z tego miejsca centralnego leci prosto na linię, gdzie już potem pracownicy wyciągają sobie te komponenty i montują z tego podzespoły. Ciekawostka, nie każdy może wiedzieć, ale gdybyście się zastanawiali kiedykolwiek, jak macie często na śrubkach namalowane markerem taką, taką kreskę, to mogę wam podpowiedzieć, że na produkcji tą kreską się zaznacza właśnie moment przekręcenia śruby. W sensie, jeżeli tester testuje, że śruba ma prawidłowy moment, to się potem przekreśla mazakiem i wtedy jest zaznaczone, że kolejna osoba wie, że śrubka jest wkręcona prawidłowo. Jak ci nie działa U S B w komputerze, to pan ci to sprawdzi. Albo nawet sprawdzi ci, czy działają ci jacki. A jak ci nie działają jacki, to proszę do tego pana. Żeby nie było, pan sprawdza. U mnie działa, u niego też działa. Jak u was nie działa, to do niego wina. Aktualnie obserwujemy montaż różnych sprzętów. Zaczęliśmy od mniejszych pecetów, od Infinity. Potem przeszliśmy przez małe Bricksy i teraz obserwujemy montaż all-in-one'ów. Mamy tutaj w tym momencie cztery osoby na montażu i dwie osoby na testach. Czyli od razu po złożeniu całego komputera jest przeprowadzony test, czy wszystko działa, czy wszystko jest w porządku. Tak wygląda procedura testowa. Sprzęt ma włączonych kilka benchmarków naraz. Jak widzicie, jest test grafiki, e, grafiki trzy D. Lekko się przycina, ale tak ma chyba być, <laughs> bo e, test w tym momencie nie wykrył żadnych błędów, więc jeżeli dobrze to rozumiem, to wszystko z tym konkretnym egzemplarzem jest w porządku. To jest po prostu taki chyba test obciążeniowy e, układu graficznego w rozdzielczości trzysta na dwieście, więc no nie jest on jakoś bardzo mocno obciążający, jak się domyślam. Tu w dużo większej skali mamy furmarka, który w tym momencie leci na monitorach i tak testowane właśnie są Infinitki, czyli te większe pecety, które mają dedykowane karty graficzne o większej mocy. Dobrze wiedzieć, że samo M S I testuje na tym samym dokładnie oprogramowaniu, na którym też testują youtuberzy, bo dzięki temu mamy pewność, że wyniki są do siebie zbliżone i że ma jakiekolwiek odniesienie tak naprawdę do tego, co robimy również w naszych testach na YouTubie. Jeszcze więcej testów i tu już w tym momencie pakowanie. Gdybyście się zastanawiali, jak to jest zrobione, to możecie w tym momencie podejrzeć, jak elegancko nakładane są wszelkiego rodzaju folie ochronne i materiały, żeby zabezpieczyć sprzęt do wysyłki. Aktualnie obserwowaliśmy proces drukowania płytek P C B, przygotowywania ich pod montaż dalszych komponentów. Tam do tej maszyny głównej, tej drukarki, to oni to nazywają, wjechał sobie laminat. I na tym laminacie zostały naniesione pola lutownicze, do których teraz kolejne maszyny będą przyczepiały diody, no i inne komponenty. W tej maszynie, która nazywa się nieironicznie jak pierwszy kierownik pierwszej fabryki na pierwszym dziale produkcji, na której pracowałem, zajmuje się wygrzewaniem płytek P C B.
Tu jest troszeczkę głośno, bo maszyny się uwijają z robotą. Natomiast te początkowe montują kondensatory, te montują konektory, a tutaj nawet są montowane jeszcze wtyczki zasilające konkretnie do płyty. I w sumie długość tej linii nie jest aż taka długa, myślę, że to będzie w linii prostej jakieś maks kilkadziesiąt metrów. Pan nam powiedział, że tych płyt tutaj w tym momencie powstanie dwa tysiące czterysta sztuk, teraz aktualnie. Więc całkiem sporo ich jednak wychodzi z takiej fabryki w ciągu dnia. Prawdopodobnie najbardziej stresująca robota w całej fabryce, bo pan zakłada zaślepki na gotowe, świeżo wtopione sokety, więc jakbyście mieli krzywego pina. Bywały takie reklamacje, że przychodził klient i twierdził, że płyta przyszła mu fabrycznie z uszkodzonym soketem. Gdybyście się zastanawiali, ile czasu mija od sprawdzenia soketu do momentu spakowania płyty do pudełka, to jest to odcinek dokładnie trzech metrów. Ciężko mi sobie wyobrazić, na którym etapie mogłoby takie uszkodzenie powstać, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo ta maszyna robi zdjęcie soketu, analizując, czy każdy pin jest idealnie w linii. Jeżeli tak, to płyta z niej wyjeżdża, gdzie jeszcze jest ręcznie sprawdzona przez tamtą panią pracownicę i dopiero po jeszcze ręcznej kontroli i zamknięciu zaślepki jest napakowana do pudełka. Więc pytanie, gdzie te uszkodzenia mogłyby powstać? Bo w fabryce? Ciężko. Widzieliście przed, a w tym momencie jesteśmy już po i możemy Wam pokazać, jak wyglądają finalnie produkty, które przed chwilą wychodziły z linii produkcyjnej. Jeżeli chodzi o cały proces, wydawał mi się on dużo bardziej skomplikowany, ale okazuje się, że tak naprawdę maszyny bardzo sprawnie sobie radzą z nanoszeniem poszczególnych komponentów na P C B, testowaniem, a później naprawdę pakowaniem i wysyłaniem do Was produktów. Jeżeli chodzi o całą linię produkcyjną, ma ona kilkadziesiąt metrów, może jest to niecałe kilkaset. W każdym razie, jeżeli chodzi o cały kompleks tych budynków, gdzie teraz jesteśmy, ma on powierzchnię dwudziestu ośmiu boisk piłkarskich. Więc jeżeli chodzi o poszczególne linie produkcyjne, mamy ich tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. A za Wami malutki raptem wycinek, ale myślę, że dający Wam namiastkę tego, namiastkę świadomości tego, jak wygląda produkcja właśnie takich precjozów od M S I. Moi drodzy, za nami fabryka M S I i zarazem dzień pełen wrażeń. Mamy nadzieję, że Wam się podobał materiał, że fajnie się bawiliście razem z nami, obserwując proces produkcji płyt głównych, ale i też obserwując nadchodzące nowości, które M S I niedługo wypuści na rynek. Odmeldowujemy się i dziękuję Wam za uwagę. Prosto z Shenzhen, Michał Tekieli.